Nawet mała kaczka wie, jak kaczuszki tańczy się, wszystkie kroki dobrze zna. Kwa, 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 kwa. Stań wygodnie, dzióbek zrób, nie potrzeba żadnych prób. Zacznij, gdy muzyka gra. Kwa, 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 kwa. Bo nie tylko kaczka wie, jak kaczuszka rusza się, chociaż doświadczenie ma. Kwa, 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 kwa. Dzióbek i skrzydełka dwa, zrób kaczuszkę kwa, kwa, kwa. Ja zatańczę tak jak ty, a ty jak ja. Wesoło zatańcz jak kaczuszka, wesoło jak kaczuszka tańcz i na malutkich kaczych nóżkach, tak jak kaczuszka, do góry skacz. Kwa, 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 kwa. Zatańcz jak kaczuszka, wesoło jak kaczuszka tańcz i na malutkich kaczych nóżkach, tak jak kaczuszka, do góry skacz. Wesoło zatańcz jak kaczuszka, wesoło jak kaczuszka tańcz i na malutkich kaczych nóżkach, tak jak kaczuszka, do góry skacz.